Cześć, jestem Bogaty Edek. Dzisiaj wam pokażę, jak bogaci ludzie słuchają muzyki. Przed tym zostawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją. Zapraszam was do oglądania. Po guście muzycznym jestem w stanie odgadnąć, jakim jesteś człowiekiem i do jakiej grupy społeczeństwa pod względem zamożności należysz. Zapewne większość z was słucha muzyki, która jest skierowana do ludzi ubogich. Teraźniejszy rap, trap i tego typu syf. Muzykę tą słuchacie zapewne na odtwarzaczach M P trzy, o ile was na nie stać. Ci trochę zamożniejsi pozwolą sobie na słuchawki przewodowe douszne, nie mówiąc o AirPodsach, na które mnie tylko stać. Tej muzyki słucham na takim sprzęcie oto. Jest to głośnik firmy J B L. Yy, dokładniejszy model tego głośnika jest to J B L Xtreme dwa. Kosztuje on tysiąc trzysta złotych. Posiada on wbudowany przetwornik dwa razy dwa przecinek siedemdziesiąt pięć cala. Pasmo przenoszenia tego głośnika jest od pięćdziesięciu pięciu herców do dwudziestu kiloherców. Głośnik ten jest w moich standardach i pozwala on mi się rozkoszować muzyką. Jako alternatywę wybieram natomiast chór, któremu płacę tysiąc złotych od jednej osoby za dwugodzinny seans muzyczny. W tym oto momencie podleciał po mnie mój prywatny samolot. Ja muszę się z wami natomiast żegnać. Wy natomiast zostawcie łapkę w górę wraz ze subskrypcją, z dzwoneczkiem. Nie zapomnij również tego skomentować filmu. Do zobaczenia.